Witam. Zobaczcie, samiec siedzi, wachluje. Jajeczka ładnie widać. Także coś z tego będzie. Ale zostawiamy go dzisiaj w spokoju. Dzisiaj nie o tym. Tak tylko chciałem pokazać, że są, że mają się dobrze i że wszystko jest w porządku. Samica była tu jeszcze u niego ze dwa razy z wizytą. Nie wiem, czy, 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 czy dołożyła tych jajek, czy nie dołożyła. Nie, nie uchwyciłem tego momentu. Mnie się wydaje, jakby tych jajek było więcej, ale pewności nie mam, bo zobaczcie, nawet jak teraz widać, to są nawet już tutaj yy, u góry, a wcześniej było tylko trochę tak po prawej. A teraz jest jakby ich więcej, no ale nie widziałem tego momentu, wiem, że ona tu jeszcze była i, a, i że już nie przychodzi, więc może dołożyła, może nie. Ale jeżeli dołożyła, to naprawdę powiem szczerze, że no nie, nie, nie spotkałem się jeszcze z takim przypadkiem. Chociaż mnie się wydaje, że chyba dołożyła jednak, bo mówię, one były tak po prawej stronie i bardziej na dole, a teraz widzę, że nawet cały daszek tam u góry jest, jest dołożony i, i wcześniej samiec był bez problemu, mógł zasłonić całą tą ikrę. Teraz stara się, ale nie jest w stanie nawet jej zasłonić, dlatego dobrze ją widzimy. No dobra, zostawiamy go tutaj, niech on się zajmuje tą ikrą. Dzisiaj, dzisiaj nie o tym. Dzisiaj zajmiemy się tym. Ładna pogoda, więc wybrałem się, nałowiłem znowuż robaczków. Dzisiaj pokażę Wam, co za robaczki tutaj pływają. Postaramy się je rozdzielić i postaramy się trochę odsegregować, bo jest tu co najmniej z cztery pięć gatunków, które wyróżniłem yy, i które jesteśmy w stanie rozdzielić i zobaczyć, yy, jak będą smakowały potem rybom. I jeszcze kolejny nowy zakup. Dokupiłem sobie lotosów, jeszcze dostałem w gratisie limnobium. Pokażę Wam, co i jak ja robię z roślinami. No dobra, ale wracajmy do robaczków. Zaraz się tym zajmę. Na początek odłowimy sobie larwy komarów. Te są bardzo dobrze widoczne, bo to są takie duże o czarne robaki. Nie wiem, czy to będzie ładnie widać, ale o, to jest larwa komara. Tu są, o, ten się nawet rusza. Zobaczcie, to są komary. Te robaczki zawsze, o, te tutaj, zawsze staram się odławiać jako pierwsze. Dlaczego? No, ja takie wiadro trzymam sobie w domu dzień albo dwa, albo trzy. Potem wylewam to do beczki na ogrodzie. I powiem wam szczerze, że ja te wiadro odłowiłem jakieś godzinę temu. I teraz po godzinie je otworzyłem i już z tego wiadra wyleciało mi pełno komarów. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale o, zobaczcie. To są już puste łupinki po komarach. Tu jest na tym palcu ich może ze sześć, może siedem.
Także pierwsze co, wyłapię sobie larwy tych komarów, po prostu żeby mi się nie wykluły, żeby ryby jak najszybciej je zjadły. Nic trudnego, jest bardzo dobrze widać. O, zobaczcie, trzy. I tak sobie po kolei wszystkie odławiam i do pojemniczka. O, tu pływa kolejna, tu już płupinka. Powiem wam, że całkiem sporo tu ich jest. Jak na dwa machnięcia siatką w basenie, to całkiem sporo się zrobiło. Tutaj jest ich chyba ze sześć. O, zobaczcie, ile już ich tutaj pływa. Dobra, nie będę was zanudzał, ja sobie odławię wszystkie i za chwilę wrócimy. Dobra, larwy komara czarnego są już prawie odłowione. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu już komar wyszedł, zobaczcie, wyłowiłem właśnie komara, który się świeżo co wykluwał. Dlatego mówiłem, to trzeba szybko, bo zaraz będą tu latać. Ale zobaczcie, to jest larwa komara czarnego. Coś, co ryby uwielbiają, zwłaszcza większe sztuki, bo mniejsze to sobie mogą sobie nie poradzić, ale wszystkie skalary, pierwsze co, zawsze jak rzucam, wyławiają tego komara. Następne, co mi się udało wyłowić, zobaczcie, o, o, wylałem. To jest wodzień, czyli popularna szklarka, coś co możemy kupić w każdym sklepie pod postacią mrożoną. Bardzo dużo osób to kupuje, czyli to jest larwa komara białego tak zwana. Ten wodzień też tu występuje, jest go też sporo, tylko jego jest trochę trudniej złapać, bo jak widać jest przezroczysty, więc tak nie do końca widziałem, gdzie on jest w tym wiadrze i nie będę go za bardzo odławiał, ale zobaczcie, jest tutaj o go pełno. Kilka sztuk pokazowych odłowiłem, tak. Za chwilę to przepłukam i wrzucimy do akwarium, zobaczymy, jak to ryby będą konsumować. Dobra, na pierwszy ogień idzie larwa komara czarnego. Otworzyłem już akwarium w miejscu, gdzie zawsze karmię ryby i już jest szał. Dobra, poszły larwy do wody. I zobaczcie, co tu się dzieje teraz. Te larwy zaczęły sobie pływać. Ryby zaczęły je gonić. One sobie tam płyną po powierzchni. Chciałem przejąć, kręcić z ręki. Oczywiście one nie są takie duże, te ryby, żeby je tak ładnie złapać, ale są takie, które sobie z tym poradzą. O, zobaczcie.
No i dobra. Jak taka larwa pojedyncza wygląda, o. A tu mamy, o. No, przepłynęła sobie nietknięta, ale one oczywiście do tego wrócą. O, zobaczcie. Temu się ta larwa nie zmieściła, to pływa sobie z nią. Pomieli, pomieli, w końcu się zmieści, to ją zje. Nie odpuszcza, zasmakowała mu. Neonek czarny. Mała rybka, ale jak widać żarłoczna, zobaczcie. Dorwał larwę komara czarnego, nie odpuszcza. Dlatego mówię, to jest raczej pożywienie dla większych rybek. Tu jeszcze takich nie ma, ale jakby były skalary, to wierzcie mi, że pierwsze co wyjadają największe sztuki, potem przechodzą do mniejszych. No ten dla tych neonek właśnie są pozostałe robaczki. Dobra, następny. Teraz poląduję tutaj larwa białego komara, czyli ta popularna szklarka, tudzież wodzień. O, zobaczmy, co tu się będzie działo. O, neonki się dorwały i biją o niego. To też jest trochę duże dla tych ryb, ale jak widać radzą sobie. Wszystkie chcą jeść, nie wiem, że tylko jedna jadła. O. Trochę pomieli, trochę połknie.
I następne robaczki. Tak jak już mówiłem, tu jest głównie jakaś wioślarka, oczlik. Tych już nie będziemy segregować. Zobaczcie, jak sobie pływają. To jest właśnie pożywienie dla tych mniejszych ryb oraz dla tych większych. Są tu nawet tak małe osobniki, które ja po przerzuceniu przez dwa takie malutkie siteczka odławiam dopiero na, na, na pończochę i one są tak małe, że nadają się idealnie dla młodego narybku. Także i tym też karmię narybek. Dobra, zaraz to sobie wypłukam i wlewamy do akwarium. No dobra, teraz tym razem wyłączyłem filtrację, bo tak to te robaki wszystkie uciekały razem z prądem wody. A teraz będziemy mieli żerowanie tylko i wyłącznie w tym jednym miejscu. Zobaczcie, co się dzieje. Mamy tu oczywiście wszystkie możliwe larwy, jakie są. Same z barwniaczka też przypłyną na ucztę. Ale największy szał to się dzieje tu oczywiście na górze. Takie ryby jak kiryski oczywiście też znajdą dla siebie te robaczki, bo tak jak możecie zauważyć, wiele z tych robaczków spada na dno. Tak, nie wiem, czy to dobrze widać, ale one tu opadają i pływają sobie też przy samym dnie. Niektóre próbują się schować gdzieś tam pomiędzy tymi kamyczkami i te kiryski sobie ją tam znajdują, nie? Nawet o, taka babka, co tutaj przypłynęła, zobaczcie. Też bardzo dobrze żywi się na takich robaczkach. A ten barwniak no po prostu jest przeszczęśliwy. Od jednego do drugiego. Nawet kosiarka zasuwa i łapie. No ale dobra. Dosyć tego karmienia. Przejdziemy teraz do następnego punktu. O, a tu wyżerka trwa nadal. Tu wpływa taka ławica. Złapią co ich i odpływają. A ten tylko grubnie. No i dobra, wróćmy do naszych roślinek. Jak ja sadzę roślinki? Roślinki są kupione z ogłoszenia z O L X-a. Takie roślinki bardzo często zawierają tak zwanych niepożądanych gości. Przy jednej z tych roślinek, który jest ten lotos o tajwański, ja dobrze wiedziałem, że on ma ślimaki, ponieważ na opakowaniu od razu widać było jednego ślimaka, więc skoro był jeden, to na pewno na wszystkich liściach można znaleźć jajka. Ja dlatego roślinkom przeprowadzam kwarantannę. Na dwa trzy dni trafiają sobie do takiego wiadereczka z wodą, z akwarium i tam sobie tak wegetują. Oczywiście trochę na tym ucierpią, ale ich nie zabiję. Robię to na tyle długo, żeby one przeżyły, żeby im nic nie było. Wcześniej, jak tylko je dostanę, każdy liść po kolei sobie o tak właśnie palcem sprawdzam, czy nie ma tutaj jajeczek. Tutaj nie ma, bo już sprawdziłem. Następna sprawa to korzenie od tej roślinki. Przycinam je tak na trzy cztery centymetry. Dłuższych nie potrzeba, bo i tak gdzieś mi tam wcześniej czy później zgniją. Kolejna sprawa to liście. Patrzę, czy są już stare liście. Jak tak, stare listki, o taki jak ten, od razu odcinam. One i tak zgniją mi w akwarium za jakiś czas, więc po co je tam wkładać. I taką już o sadzoneczkę odkładamy na boczek. Lecimy z następną. Ta jest trochę większa. I tutaj to samo. Każdy listek po kolei na górze, na dole sprawdzamy. Jajka ślimaków są bardzo łatwo wyczuwalne. To jest takie galaretkowate zgrubienie gdzieś na liściu. Od razu jak tylko jest, można je wyczuć. Także każdy liść polecam sprawdzić, bo ślimaki można zobaczyć i wybrać, tak? Ja po to to tu wrzucam, że na przykład te, które były na roślinach, ja ich nie zauważyłem od razu. Możliwe, że zejdą z tej rośliny i będą teraz już gdzieś w wiadrze, tak? Chodzić sobie, nie muszą już chodzić na tej roślinie. Ok, ta jest czysta. Ma w miarę dobre listki. No może ten pójdzie do odcięcia.
Korzeni ma nie za długie. Tu jest taki maluszek. To samo. Sprawdzam każdy listek. I tak samo postąpię z każdą następną roślinką. Tu jest jeszcze lotos tygrysi czerwony. No i dostałem w gratisie limnobium. Powiem szczerze, że nigdy nie miałem. Zawsze miałem pistie, rosłem pięknie. Nigdy limnobium nie miałem. Ale skoro dostałem, to wrzucimy sobie trzy sadzonki. Już teraz wiem, że będę co jakiś czas wyrzucał. I tak samo wszystkie stare, zniszczone listki ja sobie odetnę. Yy, posprawdzam, czy nie mają ślimaków, yy, bo, bo też tego nie wiem, tak często nie, ktoś nam nie powie, że ma ślimaki, a często, często ktoś, ktoś po prostu sądzi, że jak on ma, to każdy powinien mieć i każdy chce. Ja mam świderki i to są ślimaki, które jestem zachwycony, zadowolony i mam też helenki, które się nimi żywią. Nie chcę mieć już żadnej innej plagi, także dokładnie je wszystkie sprawdzam. Dobra, ja sobie sprawdzę i zaraz przejdziemy dalej. Dobra. Tu gdzie mamy o już tą kryptę, powinien wylądować nas czerwony lotos. Dlatego o, ja ją tu usunę. O, widać, jeszcze korzonków nie zdążyła dobrze puścić. O, tu powinien wylądować nasz lotosik. Ja to sadzę pęsetką, zobaczcie, łapię tak za koniec korzonków, żeby jak najgłębiej te korzenie wcisnąć, a roślina się potem i tak ukształtuje tak, jak będzie chciała. O, tu ona powinna się ładnie nam rozkrzaczyć. A nie wiem, czy jej nawet nie posadzę trochę bardziej z przodu. Chyba tak zrobię. Wyrwiemy tutaj tą trawkę, po czym przy okazji jak ona się... O, ona już ma nowe korzonki, zobaczcie jakie długie. I dwa nowe listki. Przesadzimy ją, niech se rośnie tu obok. Przyjęła się tam, przyjmie się i tutaj. Wyrwiemy. Posadzimy trochę bardziej z przodu. Ok, ona już jest posadzona. Tam powinna się ładnie rozkrzaczyć. No i puścić liście też górne, które ja już wcześniej mówiłem, że będę chciał, żeby tam było takie zacienione miejsce. I teraz wyrywamy drugą kryptę. No to już ma trochę korzeni. Zobaczcie, wszystkie te korzenie, które są tutaj o, skierowane w dół. O, to są korzenie, które już tutaj yy, wyrosły w tym miejscu. To są wszystkie o te korzonki. One tak samo zostały wszystkie ucięte. Także całkiem ładnie się przyjmowała.
Te lotosy dostałem trzy, więc posadzę je trzy tu w kupie. One są oczywiście malutkie, ale powinny się rozrosnąć i stworzyć tu taką wysoką kolumnę. Powiem szczerze, że prawie aż do samej powierzchni tego akwarium. O. I na to liczę. Ja oczywiście się nie śpieszę, dam im czas. No i dobra, roślinki posadzone. Yy, tak jak mówiłem, tu będzie królestwo lotosów. Całe te pół akwarium. Tu są te tygrysie zielone. One sobie dobrze radzą, cały czas wypuszczają nowe listki, jak widać się rozkrzaczają. Także przyjęły się tutaj i, i, i rozrastają. Tu będzie czerwony dla kontrastu i ten tajwański, który tu ma do samej góry stworzyć taką fajną kolumnę z roślinek. Tak jak to jest w innych akwariach, tak ma być, ma i tutaj. Powiem wam szczerze, tak trochę teraz patrzę na tego czerwonego, trochę ginie tutaj w tle tych, tych yy, czerwonych korzeni, ale myślę, że on sobie jak się przyjmie, wypuści nowe liście, one się lepiej ułożą, troszeczkę inaczej to będzie wyglądać. Ta roślina, tak jak mówiłem, spędziła dwa dni w wiadrze, także jest trochę bardziej zmęczona. Yy, najważniejsze, że żywa. Liczę przede wszystkim na nowe liście. Starymi się nie przejmuję, wiem, że roślina musi swoje odchorować. Także to by było chyba dzisiaj na tyle. Jak widać, robaczki jeszcze sobie tu pływają. Ryby niektóre cały czas o sobie na nie polują. Niektóre się już obżarły i mają już ich dosyć. A niektóre są grube jak beczki i wcinają dalej. Ale nic im nie będzie, bo one same wiedzą, ile mają tego zjeść. To nie jest jakaś tam sztuczna chemia, która roz, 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 rozrośnie się im w brzuchach i je najzwyczajniej w świecie rozsadzi od środka. Tylko to są skorupiaki, które są im naturalnym pożywieniem i one same wiedzą, ile tego mają zjeść. Pokażę Wam jeszcze barwniaczki. Jedzą bardzo dobrze robaki. Mam nadzieję, że żywy pokarm zastymuluje je trochę do jakichś takich większych godów i w końcu zasiedlą tego kokosa. Bardzo często właśnie nadmiar pokarmu, tudzież jego dostatek, stymuluje ryby do rozrodu. Także mam nadzieję, że To coś da. Się porządnie najedzą. U mnie zawsze efekty barwniaków były właśnie wtedy, kiedy najwięcej latem karmiłem je żywym pokarmem, także mam nadzieję, że i tutaj będzie podobnie. Pokazałbym wam całe akwarium, ale jest dzień, odbija mi się światło z okna, więc nie ma sensu, bo pół akwarium będzie widać, pół nie. Znaczy w jednej połowie będzie okno po prostu, nie? O, barwniaczki. No i dobra. Kończę to takim rzutem ze skosa, żeby jak najmniej światła było widać. O, tak wam mogę pokazać akwarium. Prawie w całości. Jak widać, rośliny dotknęły już powierzchni, już się po niej płożą. No moczarki to już mają pewnie ponad metr, ale rotale i ludwigie dotknęły już powierzchni, także już zaczynają się wyginać do przodu, ponieważ tutaj jest większe światło, tak? Trochę za wąskie te lampy są i z tyłu się robi taki półcień, ale to też ma fajny urok, zwłaszcza że jest to akwarium z rybami z, raczej z tych ciemnych wód, więc to tak całkiem, całkiem fajnie się prezentuje w ogólnym rozrachunku. Rośliny, które potrzebują więcej światła, są bardziej na środku, ale te ludwigie czerwone i tak są całkiem ładnie wybarwione, chociaż trochę zieleni na nich widać. Myślę, że za tydzień już się przytnę i wsadzę w dno całkiem obok, więc się to trochę zagęści. No i dobra, nie przeszkadzam glonojadowi, jak wiecie, wachluję. Także do zobaczenia, cześć.